Dobra, test, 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 test. Zaczynamy, zaczynamy. Taki szybki odcineczek, bo zaraz tutaj właśnie spadam na socjal, więc cóż, nic tutaj nie jest poradą, pamiętajcie. Niech każdy kupuje wszystko rozważnie i sprzedaje też rozważnie, a nie trzyma non-stop. I zaczynamy, zaczynamy. Bez intra, bez niczego, bo nie mam swojego deka. Takie szybkie wiadomości. Takie szybkie wiadomości. Na razie Bitcoin bez zmian. Tutaj, tak jak na rano nagrałem w Market Update, bez zmian. Albo mamy do czynienia tak z takim trójkątem, albo kto wie, może tworzy nam się tutaj w ogóle taki diamond tutaj pattern, tak? I zobaczymy, co tutaj dalej będzie. Jeżeli cena weszła tutaj na górę, z dołu do góry, to być może będzie wychodziła górą. Ostatnio te patterny na mniejszych osiach, a to jest pattern na jednogodzinówce, tak w tej hosie wyłamywały się bardziej do dołu, więc to tak tylko mówię informacyjnie, bo tak technicznie to bardziej do góry, tak? By było. I mamy też tutaj, zobaczcie, A, B, C, D, E. Więc tyle z Bitcoina na razie. Nic nowego się tutaj nie dzieje. Cykl na dniówce na razie, no tak jakbym patrzył, zmierza ku dołowi, więc bardziej bym był nastawiony, że moglibyśmy wybić tutaj troszeczkę do góry, a następnie byśmy opuścili to wszystko wreszcie w słowie, którego nikt nienawidzi, na K. <laughs> I tutaj możemy sobie też zobaczyć, czekajcie, o, możemy sobie zobaczyć, <clears throat> jak wyglądają tutaj likwidacje. Weźmy sobie tutaj likwidację, o, nie, nie to, sorki, o tutaj. Weźmy sobie likwidację, jak wygląda tutaj, no idealnie wygląda 104, 105 tysięcy, wygląda bardzo ładnie. Tutaj też są takie dwie bandy, więc idziemy bokiem, no i wszyscy otwierają albo shorty, albo longi, albo longi. Na razie wygląda bardziej, jakbyśmy te shorty w pierwszej kolejności zdjęli. Dobra. Pójdziemy tutaj, TradingView. Idźmy, zobaczmy, co się dzieje tutaj z Ethereum, bo Ethereum pięknie zaczął tu wychodzić na 2700 i teraz tak, sporo coinów robi taki układ, to tak, no dla mnie tutaj to wychodzi, jakbyśmy po prostu mieli już dywergencję i wychodziłoby ABC, tak? Ale sporo coinów zaczęło robić taki układ, zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak, taki kanał i dopiero później się poddaje, tak? Część z nich <coughs> wygląda, że może zacząć nawet taki diagonal, ale nie wszystkie, na przykład ta moneta tak nie wygląda. Więc bym po prostu tylko dopasował sobie rzeczy tutaj. To jeszcze nic, to jeszcze nic. Zobaczmy tylko jeszcze dominację Bitcoina. Ta na razie tak jakby zrobiła właśnie, ja dałem tutaj to, ale ona tak jakby doszła do tej, zobaczcie, to jest 0,382 i teraz może podciągniemy jeszcze nawet tutaj do tego troszeczkę, do tego początku fali drugiej, tak? I może to by było nasze B. Może to było nasze B, bo tak tutaj trochę za płytko, nie? Było, dlatego mieliśmy wzrost troszeczkę na altach, ale jakby ta dominacja teraz poszła i jakby się ten piątek właśnie kończył, ta dominacja jeszcze by trochę poszła, to znowu na weekendzie może mielibyśmy ruch taki. Albo stąd byśmy go zaczęli. To by było pięknie dla altów. I teraz przejdźmy na alty, ale troszeczkę inaczej, troszeczkę inaczej. Zobaczcie.
Alex Becker nagrał odcinek, znowu pokazując swoje tutaj torby, jakie ma, czyli mówił tylko o nich, że no wiecie, to są coiny, coiny, przedstawił tam parę coinów i są to coiny z tego repertuaru, który tutaj mamy, AIO, tak? Ja to jeszcze dodałem takie dwie coiny, KD coś tam i Spectre. Nie mam tych coinów. Dobra, nie mam tych coinów. Jednak tu bym za bardzo tak nie atakował. Mamy 5 fal do góry, więc ja tutaj bym zaczekał na korektę na tej Spectre AI. Nie mam tego, ale chętnie bym to uchwycił, jakby to było. Wspominał właśnie też o tych właśnie Hash AI, Anyone, Destra. Bardzo mówił dużo o Destrze, że Destra, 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 Destra. Więc patrzyłbym na tą Destrę, na Rai, tak? I zobaczcie, Strawberry bardzo ładnie wygląda bokiem i ono teraz tutaj zaczęło troszeczkę nam spadać, ale ono się trzyma w tym range'u. Jakby znowu tutaj spadło do tego, do tak, nie wiem, do 6000, tylko wiecie, 0, 6 centów, sorry, albo 5,5 centa, no to znowu bym tutaj był zainteresowany tym dokupieniem tej Strawberry. Więc Rai bardzo ładnie. Patrzcie na te coiny, ponieważ te coiny ostatnio oddawały bardzo ładnie, a są one na walletach właśnie Beckera i Elona Trace'a, czyli jak już ruszyłby sezon, to oni by nagrywali o tych coinach, och, ach, i o to chodzi, żeby był marketing, o to chodzi, żeby był marketing, więc to są te coiny i na tym odcinku on właśnie tam jeszcze pokazywał parę innych oraz powiedział też, że bardzo dużo meme coinów też zaczyna ruszać i Social Dominant zaczął też ruszać, ale nie mieliśmy jeszcze tego ogromnego wzrostu, tak jak tutaj, zobaczcie, boom na meme coinach, spójrzcie, bo tutaj jeszcze tego nie było, tak jak tutaj to, zobaczcie, takie coś i bam, tak, tutaj takie coś i bam. I teraz jesteśmy już tutaj i zobaczcie, jak te meme coiny zaczęły ładnie pchać się do góry, tak, ale jeszcze nie oddawały nic, jeszcze nic tutaj nie oddawały, zobaczcie, jak sobie weźmiemy na te meme coiny, patrzcie, ładnie poszły, nie wiem, Pengu patrzyłbym, jakby no Pengu zrobiło raczej piątkę, jakby Pengu teraz miało jakieś retesty, o zobaczcie, tutaj po tym pierwszym impulsie, jakby tak, nie wiem, można było uchwycić się za 1 centa, może nawet troszeczkę mniej, dla mnie pięknie. Na przykład Peanut, który pięknie pompował, jak wszedł was, zobaczcie, widzicie, Peanut też zrobił tą taką flagę, co tam pokazywałem, bardzo ładnie i też tutaj, zobaczcie, ma tą swoją korektę i wypadałoby, powiem wam, zrobić takie A, B i na przykład tutaj takie C. Byłoby bardzo pięknie, bardzo pięknie. I po prostu tutaj jest A, B i tutaj jest C, tu już jest końcówka, w sumie by pasowało, więc uważajcie, bo jak tutaj to pasuje, no to wtedy moglibyśmy sobie tutaj na przykład to odbić, ale poczekajmy na Bitcoina i na tą dominację. Jak dominacja by teraz leciała do dołu, to co tu pokazywałem, to wtedy ten Peanut mógłby tutaj zarąbiście odbić, więc miejcie po prostu na uwadze te memcoiny. Już one skorekciły tutaj. Ja tak mikro, mikro inwestmencko, czemu nie? Także mówił też, że właśnie memcoiny będą hiciorskie i że każdy to na nie się rzuca. Ten Rato, zobaczcie, on pięknie wyszedł i pięknie od razu skorekcjonował. Ja tego Rato tylko tak No nie uchwyciłem go niestety, ale znowu jest tutaj w tym range'u, gdzie cena odbija, więc znacie, jestem zainteresowany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj dla mnie graj, tak? Dla mnie graj. Także też Rato sobie zapiszcie. Rato. Rata, Ratataj. Dobra, to mieliśmy, to mieliśmy, to mieliśmy. Także czekam, jak będzie podniesienie się tego sezonu memecoinów, fuck, to będzie duże, to będzie duże. Likwidację też tutaj mówiliśmy. I zobaczcie jeszcze sobie na monety typu fantokeny. Fantokeny zaczęły się tutaj ruszać. Barcelona troszeczkę poszła tutaj, Lift Spanish League Trophy, także będzie pewnie tutaj na tym pucharze poszczególne coiny będą mogły startować i ten sezon tych fancoinów będzie pochodził po prostu bez, być może nawet nie będzie być ruszany, wiecie, przez Bitcoina i to, co tam się będzie działo, bo zwykle właśnie jak byłaby z rybie, to i tak te fantokeny tutaj leciały. Nie mam jak to wam tego pokazać, bo robię z laptopa i za bardzo dużo tabsów tutaj nie mogę otwierać, ale na pewno sami możecie sobie kliknąć tutaj na różne CoinGecko i TradingView i po prostu sobie to wpisać, tak? Dobra, idziemy dalej. Autos i ten, jak to się nazywa? Monotropika. Wiecie, ta gierka, co pokazywałem, ona cały czas robi tutaj hype. I tą gierkę akurat mam tutaj. Rato... Czekajcie, gdzie ona tutaj? Przynajmniej miałem tą gierkę. O, jest tutaj ta gierka. Koło felernej bery. Koło felernej bery. Dobra. I ta gierka, zobaczcie, podniosła się tutaj, miała swój retest i powiem wam, że tutaj bardzo ciekawie już dla mnie wygląda, tylko ona jest na deksach. Nie ma jej na tym, na Mexie, ale tutaj pasowałoby właśnie te uśrednienie w tym miejscu, przynajmniej dla mnie. No i bym poczekał, bo wiecie, jeżeli cena by spadała, jeżeli coś by się działo z jakąś korektą, no to wtedy tutaj bym mógł uchwycić, ale chodzi o to, że sama ta moneta jest dosyć, sama ta gierka jest dość popularna, ponieważ wyświetla się non-stop i partneruje się praktycznie z innymi różnymi tutaj projektami krypto i widać, że wygląda podobnie do takiego Robloxu, takiego jakiegoś tam, jak się nazywały te takie cztery postacie, co są, co jedna wrabia, jedna jest Incredible Insiders, nie, Suspected Guests, wiecie, ta gierka, w której jedna osoba zabija kogoś innego, ale nie wiadomo, kto to zabił i wszyscy muszą nominować, nie? Kurde, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Bardzo podobna, ale tak to taki, powiedzmy, robloxowy Steam, nie? I takie. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy. Protokolsi. Słuchajcie, w Protocolsach też może dziać się teraz bardzo dużo, ponieważ Protocolsi zaczęli udostępniać swoją platformę za darmo. Można sobie wejść na Protocols tutaj IO i po prostu zobaczyć cały tutaj ten panel. No a Protocolsi ładnie się podnieśli od samego tutaj dna.
Także stronka wygląda całkiem, całkiem. Zobaczcie. I można zobaczyć różne interesujące gadżety, jeśli chodzi o hypy, kto tam hypuje dane coiny i tam różne inne gadżety, tak? W tej chwili właśnie mówię. I to może być użyte później właśnie jako taki revenue albo zapotrzebowanie na tokeny, gdyż nie wiem akurat, czy tutaj jest, nie przeczytałem, <clears throat> czy subskrypcja tego będzie za tokeny, czy trzeba po prostu revenue i trzeba coś wykupować, ale darmowy panel też tutaj ładnie wygląda i też jest sporo informacji, które można sobie przeklikać, popatrzeć co, gdzie, jak i takie tam różne sprawy. Wiecie, chodzi o to, że wtedy można zobaczyć, kto jaki marketing gdzie daje i po prostu jak ta osoba znowu jakiś coinie mówi, to być może jak jest dobrym shillerem, no to czemu nie. Mnie na tej liście tutaj nie ma, także spokojnie. Weźmy sobie, kliknijmy na przykład tutaj na Top Gainers. Czekajcie, może to jest coś, co tutaj Centrifuge. O, Centrifuge ładnie. Centrifuge poszedł tyle? To jest Centrifuge zaraz, a zobaczymy. Centrifuge, akurat tutaj mam Centrifuge. CFG. Wow! O, wow! Ej, ej, słuchajcie, no to wychodzi, że może być teraz kasa nie w tych AI-kach, które trochę poszły, a właśnie w RWA, które nie poszły. Jak wygląda Ondo? Czekajcie, wyłączę to. Ondo, no właśnie, on to zrobił ten pattern, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, taki pięć. Dla mnie takie to jest taki powrót i dopiero wtedy coś by można było zrobić. A tak w ogóle to raz, dwa, trzy tutaj wygląda jak korekta, ale przy takim hype, jaki jest teraz, coś wątpię, żebyśmy połamali piętro i spadlibyśmy. Trochę nie bardzo. Raczej tak, raczej to jest jakiś układ, nie wiem, taki może nadęty troszeczkę diagonal. Zobaczcie tutaj, tak byśmy może to zrobili. O, co, o, taki kanał. Nie za bardzo, musiałbym to bardziej tak zobaczyć. Zobaczmy token. Token też już trochę wyszedł. Zobaczmy Rio, to już wyszło. No ale Centrifuge jeden z dużych. Boson. No też mógłby jeszcze zrobić jedno, bo one wszystkie, zobaczcie, robiły po trzy, nie? Dusk też mógłby zrobić jeszcze jedno, to chociaż raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz było A, B, C tutaj. Co tutaj? Sipul, który był bardzo duży, poszedł, zobaczcie, mega tutaj. Też dopiero robi tą konsolidację, więc widać, że te, które tak się ułożyły, uważajcie, bo one mogą strzelać, jeżeli właśnie strzelałyby RWA. Ten Centrifuge tutaj widzę, że coś mógłby zrobić. Zobaczmy nasze coiny. Plum. Bez zmian Plum tutaj. Autos. O, w takiej konsolidacji zobaczcie, jak właśnie tamten. O, Airbnb miał bardzo podobną. Airbnb. I Airbnb też zaczęło iść po takiej, zobaczcie, tutaj konsolidacji. Więc być może coś się tutaj zbiera. Lingo by mogło wreszcie tutaj coś pokazać. Ładnie, ładnie. Mogłoby, dobra. I jeszcze zostało nam tylko parę Elympics, zobaczcie, Elympics osiągnęło milion sign-upów na swój early access, także Elympic jako mikrodominator mikrogierek i współpracujących między innymi na Tonie i w ogóle cały Ton, który będzie chciał konkurować na przykład, przynajmniej tak dla mnie to wygląda, z Facebookiem oraz na przykład z Google Storem, gdyż być może na Tonie, czyli na Telegramie, na apce, zmieni się coś w wyglądzie takim front page'u, gdzie będzie może panel z grami. Dużo osób na przykład nie wie, że istnieją gry na Telegramie. I nie mówię tutaj o klikaczach, że tam mamy coś klikać, jak na przykład Hot albo Bloom, który niedługo będzie miał właśnie swoją premierę, tą TGE. Trzeba będzie robić swapy, już chyba jest ostatni dzień na to do zrobienia, nie wiem. Tylko normalnie gry jakbyście ściągali z Play Store'u. Trzeba tylko napisać małpa i tam games, tak? I wtedy schodzicie w stronę gier, więc jakby ten panel był zbudowany na pierwszej stronie, bam! I wtedy nagle growe rzeczy na Telegramie mogłyby się zacząć ruszać, a sam Telegram jest zainteresowany, żeby jak najwięcej casualowych ludzi tutaj robić, bo jest podpięty portfel. Hong Kong Investments, Avenir, okay, zaraportował też, że posiada prawie 15 milionów wart dolarów w shares IBIT, tak? Nie, 15, prawie 15 milionów akcji warte prawie 700 milionów iShares BIT, tak? Czyli na razie, a ten w Azji jest on tutaj największym tym trzymającym bitcoinowego ETF-a, bo jeżeli posiada tyle akcji, a iShares ma ETF-y bitcoinowe, to tak jakby posiadali bitcoin, tak? Więc bardzo, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy, tak? Total holder positions valued at 695 milionów. Więc zaczynają atakować. Pamiętajcie, że instytucje nie muszą kupować bitcoina. Mogą kupować sharesy firm, które trzymają bitcoina. A te firmy, które trzymają bitcoina, po prostu będą go trzymały na hard locku, że nie będzie on wychodził. Takie było założenie na Grayscale, czyli bitcoin by znikał. Ale wiemy, jak się stało. Przy rynku bearish, przy bardzo dużym, nagle są straty i trzeba tutaj wychodzić z tego. I wtedy też to wszystko jest spuszczane, więc spokojnie, ten bitcoin nie, że będzie non-stop trzymany. On też będzie od czasu do czasu zmieniał swoje ręce. No i ostatnia wiadomość. Słuchajcie, Kyle tutaj pokazuje, że JP Morgan mówi, że Bitcoin przegoni złoto, tak? In H2 Philip Corporation, nie, w ten, nie wiem, nie do końca nie wiem, co H2 znaczy tutaj, ale chodzi o to, że Bitcoin przegoni złoto i będą właśnie dzięki temu, że będzie kupowanie poprzez korporacje i US State i w ogóle. Czyli JP Morgan spojrzał na to coś innego. JP Morgan będzie czerpał z tego jakieś korzyści, prawdopodobnie ze stablecoinów i ciekawe, czy też nie będzie tutaj w Treasury i też nie będzie kupował bitcoina, bo bez powodu wcale nie mówi tej wiadomości. Pamiętajcie, mówi pozytywną wiadomość o krypto, po to tylko, bo też jego torby tam są pewnie.
I tym optymistycznym akcentem bym się tutaj żegnał. Pamiętajcie, Bitcoin idzie bokiem, dominacja Bitcoina może troszeczkę jeszcze podbije, więc alty kawałeczek by tylko cofnęły i później jakby ten układ ABC by się sprawił, to może na weekendzie mielibyśmy kolejny rajd altów i to byłby rajd na przykład RWA, ponieważ on, ten RWA, nie za bardzo poszedł. Nie mieliśmy tych takich final, final, final strzałów, tak? I pamiętajcie, że Bitcoin, jeżeli to jest, ten pattern działa, to Bitcoin opuszcza ten pattern, czyli tutaj mieliśmy E i zaczynamy tutaj wychodzić do góry, co mamy energię i mamy też prawidłowy cykl. To tyle na razie, trzymajcie się, cześć.